Dzięki.
Jeszcze na koniec pokażemy Państwu dzwon Zygmunta, ten wielki symbol, który jest w sercu katedry wawelskiej w Krakowie. Bardzo dziękujemy. I już za chwilkę dzień w godzinę Dominika Komarnicka czeka na Państwa z kolejnymi informacjami w wydaniu specjalnym. Bardzo dziękujemy.
Nie żyje papież Franciszek. Najdrożsi bracia i siostry, z głębokim bólem muszę ogłosić śmierć naszego Ojca Świętego. O godzinie 7:35 tego ranka biskup Rzymu Franciszek powrócił do domu Ojca. Te słowa o śmierci papieża popłynęły rano z Watykanu. Franciszek miał 88 lat, jego pontyfikat trwał 12 lat. Tłumy ludzi w poniedziałek wielkanocny cały czas kierują się na plac Świętego Piotra, aby modlić się za papieża. Będziemy razem z nimi w Watykanie, będziemy wspominać Franciszka i podsumujemy jego pontyfikat. Zaczynamy wydanie specjalne Dnia w godzinę. Dominika Komarnicka, zapraszam. Papież Franciszek zmarł dziś rano w swoim mieszkaniu w Casa Santa